Czuć, że jest to zrobione al dente, więc brawo dla szefa kuchni. Takie winko można tylko dostać akurat w butelce, bo nie robią tylko na kieliszki z gorgonzoli. Wow, po prostu. I patrzcie się, co tutaj się stanie. To jest to piękność burraty. Patrzcie, ile szpinaku, jest to bardzo... Witajcie kochani, ponownie na kanale Michi Moss. Tym razem będziemy odkrywać kolejne miejsca na makarony w Krakowie. Jesteśmy przy Prosta Pasta Fresca, czyli no jak już sama, sama nazwa mówi, prosta pasta, czyli bardzo coś prostego. A fresca to znaczy, że praktycznie będą robić makarony, w sensie już robią te makarony ręcznie, domowo robione. No i co, zapraszam Was do środka, jesteśmy na Placu Nowym, chcę Wam powiedzieć, to jest niedawno się otworzyło to miejsce. Z wyglądu z Instagrama jest to bardzo zachęcające, widać, że to jest dobrze zrobione, więc zapraszam do środka, to jest nasze pierwsze miejsce, jesteśmy sami, akurat ja i Rafał tylko, no ale spróbujemy parę, paru tam pozycji, no i zapraszam do środka. Jesteśmy już w środku, proszę Państwa. E, menu można to <laughs> zobaczyć też tutaj i tutaj. Mają mniej więcej chyba osiem lub dziesięć rodzajów makaronów, każde się różnią czymś innym. My sobie zamówiliśmy klasyczne cacio e pepe, czyli makaron zrobiony tylko z pieprzu i sera, e, który jest pecorino, tak już tutaj jest napisane. Druga rzecz to jest prosta pasta, czyli paccheri, sos pomidorowy i ricotta, dwadzieścia dziewięć złotych, cacio e pepe też dwadzieścia dziewięć złotych. No i ravioli trzydzieści dziewięć. Nie wiem, czemu taka cena jest większa, aczkolwiek prawdopodobnie przez produkty i przez to, że po prostu więcej, e, więcej jest potrzebne, żeby to wykonać, nie? I tam już jest szpinak, ricotta, parmezan, masłem orzechowym jest to polane, masłem z orzechami, przepraszam. No i co, ładny lokal, teraz jest godzina chyba dziewiętnasta, więc jest tak troszeczkę już, już pusto, nie? Są otwarci od dwunastej, czyli można tutaj przyjść i na obiad, jak i na kolację. Niedaleko tutaj mieszkam, a wiem, że mało takich miejsc robi po prostu własny makaron w Krakowie. Wręcz bym powiedział, chyba jeden tylko robi. I tu się otworzył drugi, więc ciekawe, jak to będzie smakować. No i co? No i czekamy na naszą, nasze pozycje i zaraz wam je pokażemy. Proszę Państwa, dostaliśmy już nasze dania. Tak wygląda cacio e pepe. Widać, że to są ładnie zrobione, ręcznie robione i domowo robione bigoli. Bigoli. To jest typ właśnie makaronu. Chciałem też zaznaczyć, bo nie wiem, czy mówiłem już, ta restauracja tylko robi wegetariańskie dania, więc nie znajdziemy tutaj żadnego mięsa. Jest carbonara właśnie wegetariańska, czyli bez boczku, są tutaj zamienniki, ragu jest też z tofu. Ja nie chciałem tego wziąć, bo ja chciałem spróbować coś bardziej oryginalnego, bo na przykład ragu z tofu nie jest oryginalne włoskie, więc wziąłem sobie po prostu te opcje, które są oryginalne we Włoszech, podawane wegeta- po wegetariańsku, można tak to nazwać. Tutaj mamy właśnie to cacio e pepe, zabieram się za to, wygląda obłędnie, a jak smakuje, to zobaczmy. Porcja jest już widać, że duża i ja zaczynam.
Mhm. Bardzo dobra, jest wyczuwalna, widać, że jest al dente i nawet czuć nawet. Bardzo dobry makaron, czuć, że jest y, robiony domowo. Czuć jajko, oczywiście ser. Jeżeli widzicie, trudno to troszeczkę zobaczyć, bo powinno być bardziej jeszcze kleiste. Ten pieprz robi dużo, to powinno być pikantne, a to zależy od kto jak lubi tak naprawdę, więc jest lekko pikantne, można tak to nazwać, przez właśnie ilość pieprzu. No i ser. Ser jest bardzo wyczuwalny i tutaj jest troszeczkę jeszcze pistacji, aczkolwiek w oryginalnej, w oryginalnej recepturze włoskiej nie powinno być pistacji, ale to zawsze można jakoś sobie dodać i próbuję jeszcze z pistacją. Mm-hmm. Bardzo dobra, naprawdę. Małe składniki, a jak możecie zobaczyć, bardzo to wygląda, a jak smakuje, naprawdę idealnie. Chyba jeden z najlepszych, których mogłem zjeść tutaj w Krakowie. Lecimy dalej z następną opcją. Proszę Państwa, przed nami mamy paccheri, troszeczkę ricotty, można sobie ją razem tak wymieszać z tym sosem, a jak smakuje, to już Wam powiem. Mm-hmm. Ja mam jeszcze ten posmak troszeczkę pikantny z poprzedniego dania, ale tutaj ta konsystencja tego sosu pomidorowego jest bardzo dobra, jest słodka, jest bardzo wyczuwalna i naprawdę robi bardzo dobrą ro- robotę. Jakby tu było więcej jeszcze tej ricotty i troszeczkę parmezanu, to by też mogło pasować oczywiście, ale oni się zdecydowali tylko na ricottę, ale naprawdę bardzo dobre. Nie wiem, które lepsze. Jestem fanem zawsze sosu pomidorowego, bo kocham pomidory, ale te naprawdę też czuć, że są zrobione al dente, więc brawo dla szefa kuchni, bo naprawdę są bardzo dobre. Kochani, tutaj, jak już Wam mówiłem, szpinakowe ravioli. Ładnie podane, jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, tym się za bardzo <laughs> nie mogę to pociąć, ale no trudno. Patrzcie, ile szpinaku, jest to bardzo ładnie widziane, bo zazwyczaj trudno, żeby było tyle szpinaku. Dlatego chyba też kosztuje tak dużo. Masło orzechowe i olej może zrobić robotę. Lecimy z tym. Mhm. Bardzo intensywne, mega dobre, ale troszeczkę takie ala suchawe można powiedzieć, ale też zapychające. Dlatego też mało tych ravioli. Bardzo dobre, bo konsystencja jest bardzo, bardzo dobra, więc farsz i to wszystko jest idealne. Jak już widzicie, ten orzech też bardzo dobrze się komponuje. Nie chcę, żeby mi wystygło. No i co? Zaraz Wam dam całą opinię i ocenę. Lecimy dalej. Kochani, my już zjedliśmy, jesteśmy bardzo najedzeni, wyczyściliśmy już prawie talerze. Powiem tak, byliśmy we dwójkę, jakby pojedliśmy mocno, ale nie wszystko mogliśmy wsunąć. Dla mnie faworyt to był właśnie cacio e pepe. Nie zjadłem całego, bo jest no pikantny, można tak powiedzieć. E, Rafał, e, do Rafała trafiły gusta specjalne, to były właśnie takie kreatywne, można powiedzieć, intensywne e, i ciekawe, to to były te ravioli. Ta pasta, prosta pasta, czyli tylko z sosem pomidorowym lub tylko, lub aż, można powiedzieć, że zaskoczyła nas, bo ją całą praktycznie zjedliśmy, bo po prostu ten sos pomidorowy był bardzo dobry, więc ja ją oceniam na wszystkie bardzo dobre, można powiedzieć dziesięć na dziesięć, bo nie znalazłem lepszych tutaj jeszcze. Po jedenastu latach we Włoszech, nie wiem czy ktoś wie, ale już to mówiłem milion razy, smakują praktycznie jak, jak we Włoszech. E, chciałem też zaznaczyć, że nie mają alkoholu.
Więc jeżeli chcecie tutaj po prostu przyjść i się też napić alkoholu, więc przykro mi, jest tylko kawa, herbata i napoje właśnie takie, takie softy. No i tyle. My dziękujemy dalej. Dziękujemy bardzo, <laughs> przepraszam was jeszcze raz. No i co, lecimy dalej. Dziękujemy. Jesteśmy przy Normie, która robi własne makarony, właśnie oczywiście włoskie. No i co? Przygotujcie sobie od razu coś dobrego do jedzenia, bo będzie bardzo smacznie, więc zapraszam do środka i lecimy dalej. Proszę Państwa, jesteśmy w środku. Lokal jest dosyć duży, bardzo kolorowy, ładny bym powiedział. Mają dużą kartę, bo tak naprawdę makaronów jest chyba już z piętnaście bym powiedział. Na wstępie dostaliśmy, zdecydowaliśmy się na wino z Valpolicelli, Cortegiara. Bardzo dobra, e, dobre czerwone wino z moich e, okolic, więc wiedziałem, że dobrze wybieram. Takie winko można tylko dostać akurat w butelce, bo nie robią tylko na kieliszki. Zdecydowaliśmy się na spaghetti z burratą, czyli czterdzieści jeden złotych, spaghetti carbonara trzydzieści pięć, linguine z krewetkami, kalamarami czterdzieści cztery, panzotti faszerowane wieprzowiną i wołowiną czterdzieści cztery złote. Oczywiście robią własne makarony. Możliwe, że też można je sobie wymieniać, jeżeli na przykład nie chcecie spaghetti z burratą, a akurat te spaghetti z burratą są wege i będą zielone. Ale no jest tego dużo. Są też talerzyki, których nie wzięliśmy, bo po prostu nie damy rady tego zjeść. Ale bardzo fajna karta, mam nadzieję, że będzie bardzo dobre. Lokal jest bardzo ładny, więc czekamy po prostu na jedzonko. Proszę Państwa, nadeszła pora, żeby spróbować tej przepięknej carbonary. Bardzo ładnie pachnie, już czuć bekon i żółtko. No jest mega, mega dobra. Ja powiedziałem na początku boczek, chciałem się upewnić, jednak to jest pancetta lub guanciale, ale jakbyście chcieli wiedzieć, guanciale to jest jeszcze lepszy, jakby powiedzmy boczek, czyli z policzka. Trudny do dostania tak naprawdę, jest bardzo dobry, jeden chyba z najlepszych, których jadłem. Mógłbym powiedzieć, że w Pasta Barze też był rewelacyjny, ale ten też jest na levelu. Tam była właśnie dodatek troszeczkę śmietany, tutaj nie, nie jest wyczuwalny, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Proszę Państwa, przed nami ten zielony makaron, czyli spaghetti z burratą i z pesto i pistacją oczywiście. I patrzcie się, co tutaj się stanie. To jest to piękność burraty, wow! Totalny sztos. Zanurzam się oczywiście od razu z burratą, bo bardzo dobrze smakuje. Biorę kawałek jeszcze pistacji tego makaronu i zawijamy to razem. Mm. To jest taki totalny sztos, że carbonara przy tym się umywa. Bardzo dobrze smakuje to pesto razem z burratą, a te pistacje są tak wyczuwalne razem z pesto i z tymi makaronami, że naprawdę te spaghetti są zrobione ze szpinaku, więc inaczej smakują. Oczywiście ręcznie robione, więc to jest inny makaron, bardziej tak słodkawo bym powiedział. My się tym będziemy degustować, no i czekamy na kolejne porcje.
Tutaj mamy ten, te panzotti, tak naprawdę to są tortellini, takie pierożki. Ja, ja przynajmniej mówię, że to są tortellini. Tutaj mamy tą wieprzowinkę. Już ją czuć, ja już sobie spróbuję. Szarpana, bardzo dobra, intensywna i mega wyczuwalna. A, czyli tu jest kolejne, kolejna warstwa mięsa, ja sobie od razu razem to wezmę. Intensywne, oczywiście inne mięso. Tutaj możemy zobaczyć jeszcze troszeczkę tej wody, tego brodo, czyli e, rosołu, w którym po prostu oni to robią zapewne. Jakby było odrobinę więcej parmezanu, to by było bardzo dobre. Mięso jest wyczuwalne, to jest bardzo takie danie mięsne, bym powiedział. Nie trafia to akurat w moje gusta jak ten makaron zielony, ale też są rewelacyjne. Prawdopodobnie dla ludzi, którzy lubią same mięso, zdecydowanie polecam. Mamy tutaj linguini, oczywiście jak możecie zobaczyć, inny typ makaronu. E, krewetki, kalamary, nie wiem, nie wiem czemu jest cytryna. Ale jeżeli jest, no to musi być też powód. Ja zazwyczaj tylko na samą rybę daję cytrynę. Może się lepiej będzie komponować, więc na pół tylko dam tutaj, a spróbuję obie strony. Oczywiście spróbuję od razu krewetki, bo ulubiona, jak zawsze. Mm. Wypieczona bardzo dobrze, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. I oczywiście te linguini, jak możecie zobaczyć, inaczej wygląda. To nie jest taki gruby makaron jak spaghetti. I wezmę sobie kawałek jeszcze kalamara. Okej, teraz już rozumiem, czemu dali tą cytrynę. Ten makaron jest dosyć ostry, a cytrynka podbija ten smak właśnie z tym, że, że leveluje bardzo dobrze. Ten kalamar jest zrobiony naprawdę na piątkę z plusem. Można powiedzieć, że taki sam, może nie taki sam, ale jak jedliśmy makaron właśnie w pasta barze z, z owocami morza, totalny sztos, rozpływał się. Ten też. Zazwyczaj łatwo spieprzyć tak naprawdę kalamara, bo jest zawsze gumowy lub po prostu robicie go w panku, więc to inaczej smakuje, ale ten rozpływa się, więc totalny sztos. My się zabieramy, żeby to zjeść całe. No i na koniec wam dam całą recenzję. A więc, kochani, my już pojedliśmy, zjedliśmy naprawdę bardzo dużo tych dań, były rewelacyjne. Jedne mnie aż nawet zaskoczyły, zwłaszcza ten zielony makaron był naprawdę topką. Bym powiedział, że dziewięć, dziewięć i pół na dziesięć. No i zapraszam dalej. Kochani, kolejna miejscówka i ostatnia to jest Molto, jesteśmy na rynku głównym, przy pasażu trzynaście. To jest taka lekko ukryta miejscówka, ale jak możecie zobaczyć, za mną jest właśnie napisane Molto, więc jest to dużym drukiem, więc musicie to znaleźć. No i co? Pada, jak widzicie, śnieg, więc zapraszam do środka i pokażę wam tą fajną miejscówkę. Jak możecie zobaczyć, to już od razu się zmienia cały klimat, jest tutaj bardzo ciepło. No i co? Zapraszam do środka i lecimy dalej.
Jesteśmy już w środku. Miejscówka jest bardzo klimatyczna, bardzo ładna, bardzo elegancka, bym powiedział. Mają również też jakby takie patio, można powiedzieć, które jest zamknięte i jest więcej światła za dnia. Akurat jest tam pełna sala, więc nas tutaj dali. Karta, jak możecie zobaczyć, jest dosyć duża. My oczywiście wpadliśmy na makarony i na gnocchi. Wzięliśmy sobie spaghetti amatriciana. Nie będziemy próbować carbonary, bo nie mamy też... Po prostu w każdej knajpie nie próbowaliśmy carbonary, więc yy, nie będziemy tutaj porównywać jej, więc ja sobie wziąłem po prostu amatricianę. Później tagliatelle nere z owocami morza, no i do tego gnocchi. Tutaj też mają pięć ładnych dań z gnocchami, ale my sobie wzięli, wzięliśmy salami pikante. Ceny idą od trzydziestu, nawet od dwudziestu ośmiu do właśnie pięćdziesięciu ośmiu. Ja oczywiście koneser wina z regionu Valpolicella, gdzie się tam wychowywałem. Wzięliśmy tym razem białe, soave. W poprzedniej normie nie powiedziałem wam w sumie o winie, to była też Valpolicella czerwone Superiore. Cena to jest sto dziewiętnaście za całą butelkę. Ja lubię strasznie wino, więc dlatego to dobrałem. Jest też trzynasta godzina, więc można sobie zacząć popijać to białe winko, bo czerwone akurat to już by było za mocne. Mi się strasznie wygląda, po-, podoba ten wygląd, bo jest tak bardzo fresh, elegancko i tak fancy, bym powiedział, więc zwłaszcza, że jesteśmy na rynku, jesteśmy blisko, no i ceny nie są jakieś mega wysokie. Kochani, jak już widzicie, dostaliśmy nasz pierwszy makaron, to jest właśnie Nero di Seppia, czyli czarny makaron z tuszem, atramentem tak, tak naprawdę z oktopusa. Mamy mule, już od razu wam je próbuję, bo jeden nam tu zostawili. Ładnie pachnie, od razu czuć ten, ten, ten jakby te wszystkie owoce morza, ten rybny zapach i bardzo ładnie pachnie, naprawdę. Ciekawe, jak smakują. Praktycznie się rozpływają, są lekko pikantne. Ja sobie już od razu zanurzam w tych makaronach. Biorę już makaronix. Bardzo dobry. Jest wyczuwalna pietruszka i wino i trochę ci-, tego chili. Próbuję też oczywiście krewetę. Bardzo dobra. Zrobiona na czosnku. Bym powiedział, że nawet lepsza niż tą, którą jedliśmy w normie. Też nieporównywalna, bo inaczej smakuje. Bardzo, naprawdę bardzo dobry makaron. To jest bardziej pikantne, ale już, już może podlatywać pod właśnie, y, ostre żarcie, na, tak można to ująć. Sos nie jest aż tak wyczuwalny, ale wszystko ładnie się komponuje, więc to jest najważniejsze, żeby te smaki były wyczuwalne pojedynczo, więc bardzo dobre, naprawdę sztos, chyba nawet jeden z lepszych, których jadłem. Akurat trzeba powiedzieć, że nie jest to porównywalne do tego makaronu, co jedliśmy też w Pasta Barze z tego pierwszego odcinka, który was odsyłam tutaj. Tylko dlatego, że jest inny sos, inaczej to smakuje, ale jest naprawdę bardzo dobry, więc polecam. No i co, lecimy dalej i później wam pokażę następne dania.
We got it. Proszę Państwa, przed nami amatriciana, rzymski przysmak, tak powiadają. Czyli normalny tak naprawdę spaghetti, czyli to jest makaron posypany parmezanem, zrobiony lekko na ostro, przynajmniej tak, tak powinno być. No i oczywiście z dodatkiem boczku. Razem jak to wymieszamy, będzie naprawdę unikatowy smak. Dużo widać już jest tutaj sosu. Boczku też jest dosyć dużo. Ja to zakręcam. Lecimy z tym. Naprawdę bardzo dobry. Czuć od razu ostrość. Ja zawsze mówię, nie wiem, czy ja mówię boczek, bo już nawet się nie słyszę tak naprawdę, czy to jest boczek, czy pancetta. Oczywiście to jest pancetta. Mniej ostry bym powiedział niż to Nero di Seppia, ale bardzo dobry. Większa porcja, ale bardzo dobry. Naprawdę sos robi bardzo dobrą robotę, więc polecam ślicznie. Ja wsuwam i widzimy się w następnym daniu. Przed nami mamy cudowne gnocchi z pesto i pomidorkiem i trochę parmezanu. Ładnie to wygląda, wygląda naprawdę na dużą porcję. Ja się w to zanurzam i lecimy z tym. Powiem wam tak, bardzo summer vibe bym powiedział. Szkoda, że nie ma tutaj mozzarelli. Jest to danie akurat tym razem niepikantne. Pesto jest bardzo wyczuwalne, bardzo dobre gnocchi, bo czuć, że są zrobione al dente. No i oczywiście wiemy dobrze, chyba wszyscy, że jeżeli jest pesto, jest też właśnie pomidorki są małe, bardzo dobrze się komponują. Polecam. My się zanurzamy w to. No i nic, lecimy na następne danie. Ostatnie danie, kolejne gnocchi. Tym razem są z gruszką w sosie z gorgonzoli. Nie jestem fanem gorgonzoli, chyba bardzo długo też nie jadłem gorgonzoli. Mam nadzieję, że mi będą smakować. No i co, zanurzam się. Nie widać tutaj oczywiście tej gorgonzoli, e, tak, tej gorgonzoli, przepraszam, tej gruszki, ale w środku na bank jest. Już nawet można to zobaczyć. Ładnie się rozpływa ten serek. Ładnie też pachnie, wow. Lecimy z tym, mam nadzieję, że się też nie popiekę. Kompletnie inne smaki. Tutaj już mam gruszkę. E, gorgonzola bałem się, że będzie takie bar- bardzo gorzkie, jednak nie jest. Bardzo dobrze właśnie interferuje, można powiedzieć, z tą gruszką. Więc to jest takie leveluje sobie to, e, to wszystko. Powiem tak. Niebo w gębie. Gruszka. Gruszka naprawdę bardzo, bardzo dobrze smakuje z tym sosem. Jest naprawdę bardzo dobre. Jedno z takich nietypowych dań, bo oczywiście gruszka nie jest spotykana we włoskiej kuchni, ale bardzo naprawdę dobre. Jeden, jeden z lepszych, bym powiedział, prawie jak ta amatriciana lub to Nero di Seppia. Naprawdę polecam i lecimy dalej. Kochani, jak możecie zobaczyć, kolejne danie wyczyszczone. Porcja była też ogromna, ale ten ser, ten sos gorgonzoli, wow, po prostu Powiem wam tak, naprawdę nie spodziewałem się, że to może być tak dobre. Może chyba zostanę jednak fanem gorgonzoli, bo naprawdę wyczyściliśmy ten talerz i się nie spodziewałem, bo wszystko pasowało tak idealnie. No serio, troszeczkę się zszokowałem, bo nie spodziewałem się takiej, takiej dobroci. Wszystkie inne dania były też na levelu i trudno teraz jakby powiedzieć, które były lepsze. A Amatriciana też swoim sosem nas urzekła, tak, do, dokładnie tak, urzekła, ale no ten chyba może być zdecydowanie te gnocchi z, z tą gruszką może być na pierwszym miejscu, może być nawet na topce tego całego odcinka. Czy to jest możliwe? Być może. Nie chcę wszystkich porównywać razem, bo to są wszystkie totalnie inne restauracje. Oczywiście w każdej restauracji robiły na przykład też inny makaron. Na przykład te dwie poprzednie oczywiście robiły sobie swój domowy makaron. Ten nie, ale tutaj sosy były bardzo dobre, no wręcz powiedziałbym wybitne, więc sprawdźcie je wszystkie razem. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, dajcie lajka oczywiście, subskrybujcie i widzimy się niebawem.